Pokazuję. Muszę odświeżyć chyba. Jest. Dzięki Unreal Goat za piątaka!
Unreal, Unreal podkreślenie gold.
Pozdro dla ciebie!
pięć złotych. Siema, Siema Kasz, wszystkiego najlepszego, tuba z konfetti, tuba z konfetti, tuba z
Siema wszystkiego najlepszego, tuba konfetti, tuba konfetti, tuba konfetti.
Tuba z konfetti, Unreal Goat, dzięki ci bardzo za piątaka, łokiet dla ciebie.
konfetti.
Pozdrawiam cię serdecznie. Dzięki wielkie. Dzięki ci bardzo i dużo pozdrowienia dla ciebie również. No, no i ładnie.
Zabiłem. Tak, tak.
Uff.
Mm.
I teraz B O trzy na już patrzę kogo?
Adek gra, Hazach to gra.
Nie, nie wiadomo, jeszcze poczekamy sobie długo. Zaraz będę. Dzięki Canis! Ale dobrze, że poczekałeś! Dobrze, że poczekałeś, a nie w trakcie meczu, bo tak to byłby problem.
Sanis. dwadzieścia złotych.
Jakbyś w trakcie meczu wysłał, to musiał to lekko zignorować, co bym się później źle czuł przez to.
Najlepszego Kasz, powodzenia na Macherino i sto lat dwa serca.
Dzięki wielkie! Dziękuję ci bardzo, Canis. Łokiet to dla ciebie, to znajdźcie to dałem, prawda? Prawda. Dziękuję bardzo, żółwio dla ciebie, dzięki wielkie za donajcika. Łokiet to dla ciebie, jeszcze raz pozdrawiam cię serdecznie. Dzięki wielkie, dzięki Canis. Wyłącz donate na Macherino? Powinienem. To wyłączę na razie na czas Macherino, żeby rzeczywiście w trakcie meczu nikt nie wysłał. To to było ostatnie, chyba że jeszcze teraz zostaje włączony, jak będzie się mecz zaczynał, to wyłączę. Dzięki Cani za dwadzieścia złotych donajcika, pozdro dla ciebie, dzięki wielkie, dzięki, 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 dzięki Serek za serduszko, za gifciki na TikToku też, dzięki Serek za serduszko, serduszek. Sanisz, wielkie serduszko dla ciebie, dzięki za dwadzieścia złotych, doznajcie, dodałem także. Myślę, że jesteś już tak satysfakcjonowany też, pozdro dla ciebie, pozdrawiam, pozdrawiam. Podobno teraz ciężkie enemy ma być, mi piszą. Zgrane. Teraz to już za dużo, nie no! No to świeca dla ciebie jeszcze będzie. Dzięki wielkie, lubię placki TikToka obejrzyj sobie, przecież widziałeś go na pewno.
Sanis. trzydzieści złotych. A masz jeszcze trochę.
Dzięki wielkie Canis w takim razie, widzisz? Chyba warto było dać refelki, mam nadzieję, niech ci sprzyja. Zaraz świeca dla ciebie, tylko czekaj, żeby nie przegrać widzom meczu. Bo szkoda też by było i zaraz ci jeszcze bardziej podziękuję. Dzięki wielkie Canis za trzy dyszki. Ale dzisiaj lecicie z tymi donatami potężnie mocno. Dzięki wielkie za aż trzy dyszki donata. Łokiet dla ciebie, jak zawsze. To już jest, to już jest tradycja.
Wakacyjne disco polo to moje życie, ziomo.
Jeszcze Lex. I już, już, już się stakują.
Z laseczką se na plażę, loda sobie usmażę.
To poczekajmy, dobra Lex. A, czemu ten donate jest tak krzywo?
Idziemy na wiaterko, w domu lodówka beko. Koła się już skończyła, więc mogę se wyzywać.
Teraz jest idealnie.
Lex. dziesięć złotych.
Dzięki wielkie Lex za donajcika i za tyle, ile ty robisz, tyle ile czasu ty też ze mną jesteś, spędziłeś oglądając mnie.
Wszystkiego najlepszego.
Dzięki wielkie Lex. Łokiet dla ciebie, serdeczne pozdrowienia. I jeszcze Sanis, czekajcie, bo w trakcie meczu żeś wysłał.
To poczekaj, Lex, najpierw jeszcze był pierwszy donate, a bo ja nie wiem, jak świecy teraz robić, bo są te. No to dobra, to będzie na tym świeca. Mam nadzieję, że się nie wywali to krzesło. Dzięki, Cani, za trzy dyszki donejcika. Pozdro dla ciebie. Jak coś będziesz chciał, zawsze pisz na czacie. Dzięki wielkie. I jeszcze następny donate Lex dziesięć złotych. Aż odsunę się do tyłu. Dziękuję ci bardzo, Lex, za dyszeczkę również. Pozdrawiam cię serdecznie. Ile ty subów z Prime'em zostawiłeś łącznie u mnie?
Szary.
Serdecznie.
dziesięć złotych.
Łokie to dla ciebie.
Wszystkiego najlepszego, Kaszp.
Dzięki wielkie. Dzięki, dzięki, pozdrowienia dla ciebie i to bardzo duże. Dzięki, Szary, za dyszkę. Dziękuję ci bardzo za dyszkę w ogóle. Do najlepszego dziesięć kapów na kruku. A jak widzisz, tak na razie jest tysiąc pięćset kaleczej nie mogę wyjść. No ale zobaczymy, jak to pójdzie. Kiedy on tu dał?
Mrozów. dwa złote.
Dzięki, Mrozu!
Siema, wszystkiego najlepszego i dziesięć kapuch na kruku tuba z konfetti tuba z konfetti tuba z konfetti.
Dzięki za dwójeczkę. Widzę, że cały czat chyba dzisiaj będziemy, ale dobra. Jedyny taki dzień w roku może być dzisiaj taki czat cały czas. Ty, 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 ty. Dzięki wielkie od za dwójkę. Pozdro dla ciebie. Dzięki, dzięki wielkie, dzięki, dzięki. Dzięki, Szary, jeszcze też za dyszeczkę. Pozdro dla ciebie, szapy, Szary. Musi być. Ile? Przesadziłeś, Trix. Dzięki, Alan, za obserwację. Ile ty wysłałeś? Dziękuję ci bardzo, Trix. Dzięki. Przesada, za dużo.
T R jeden X. dwadzieścia złotych.
Super, że nasi zdodżowali.
Happy birthday. Powodzonka na rankedach.
To ja ci życzę też wszystkiego dobrze, dobrego w życiu, aby ci się tam wiodło. Dzięki za takie wsparcie, łokie to dla ciebie i oczywiście świeca za tyle. Za tyle to świeca dla ciebie. Czekaj, Flaczuk, zaraz to zrobisz. Jaki smak torta dzisiaj był? Nie było żadnego torta. Zobaczcie jeszcze najnowszego riposta. O, dzięki wielkie, pozdrawiam serdecznie, dzięki za dwie dyszki, pozdro dla ciebie. Dzięki, Maga, za obserwację, witam wszystkich. I na razie tyle. Jak na razie tyle, to jest bardzo dużo. Dzięki za dwójkę, dziękuję ci bardzo. Ale to też nie wojski ten.
Bind.
Mogę nagrać tobie?
dwa złote.
Oczywiście, że możesz.
Na razie tyle, jeśli dostanę dwa stowy, to więcej wleci, happy birthday to you.
Dzięki, Bin, za dwójeczkę. Chłopie, dzięki tak, tak czy siak za same słowa, jakie dajesz do, dla mnie. Łokie to dla ciebie, dzięki wielkie. Dzięki, dzięki. Nie widziałem tych bombek totalnie, kiedy je rzucał. Nie no, przesada. Ile? Ile, chłopie? Za dużo.
Czekaj, przeczytamy, co przeczyta.
S Z O N Alert. trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych?
Siemanko, oglądam cię w sumie sporo czasu, ale nie wiedziałem, że miałeś urodziny, więc zdrówka i szczęścia i radości, niech każda piękna laska u ciebie gości.
Ale nie miałem, dalej są tak naprawdę. Wystarczy jedna, ale nie miałem, tylko dalej mam jeszcze dzisiaj. Dziękuję ci bardzo za trzy dyszki, Sean Alert. Pozdro dla ciebie, łokie to dla ciebie. Ja widzę sam, że oglądasz sporo czasu, że dużo już jesteś. Dzięki ci bardzo i mam nadzieję, że według ciebie każda chwila oglądania dostarczyła ci dużo rozgrywki i nie była stracona. Dwie osoby na raz. Tu, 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 tu. Dzięki za piątaka!
Kocham Kaszp. pięć złotych.
Dzięki, kocham każdy za pięć złotego.
Na urodzinki kochany, więcej niż.
To ja ci dziękuję więcej niż. Nie, że dzięki kocham Kaszpe, nie wiem komu podziękować, ale dziękuję tobie. Dziękuję tobie za pięć złotych, pozdrawiam cię serdecznie. Dzięki wielkie, serduszko dla ciebie w trakcie meczu. Dzięki wielkie. I jeszcze łokie to było za piątaka, czekaj. O, pozdrawiam cię serdecznie, dziękuję bardzo. Dzięki, dzięki. Chwileczkę, tylko czekaj, wygrajmy ten mecz. I jeszcze kolejny donate, a jeszcze na tamten nie podziękowałem.
Wakacyjne disco polo to moje życie, ziomo. Z laseczką se na plażę, lolka sobie usmażę. Idziemy na wiaterko, w domu lodówka beko.
Dzięki Z T V.
Koła się już skończyła, więc mogę se wyzywać.
Gdzie oni są?
Z T V.
Nie! I nie użyłem hypera.
sześć złotych.
Przegrana.
Wszystkiego najlepszego Goacie. Rozwoju życzę.
Dzięki Z T V. Ty napisz jeszcze Z T V do mnie na Instagramie, bo przecież tamtego czegoś się jeszcze nie zrobiło. Jeśli ty bogaty jesteś, dobra. Z T V dzięki za sześć złotych, łokiet dla ciebie, pozdro, pozdro. I jeszcze dla kogoś tam, dla, dla ciebie. Za siedem złotych, szybka świeca. Pozdrawiam serdecznie, dzięki wielkie, dziękuję bardzo. Dziękuję ci bardzo i pozdrawiam serdecznie. Takiego jakie tam było, wiesz o co chodzi, żeby tam było mi-, miłosne nawiązanie. Jeszcze Szymon wlatuje z piątakiem. Jak dużo donate'ów dzisiaj leci.
Szymon. pięć złotych.
Co jest grane?
Kocham cię.
To ja was wszystkich i ciebie również, Szymon. Dzięki za piątaka, za takie wsparcie i finansowe, i słowne, i za takie słowo mocne, bo to jest bardzo mocne słowo, jakie napisałeś. Dzięki za piątaka, Szymon. Łokie to dla ciebie. Pozdrawiam cię serdecznie, dzięki wielkie. No mówię, dzisiejszy live będzie z dziękowania cały czas, ale mi to nie przeszkadza, tam nie ma problemu. Dzięki Szymon za piątaka, dzięki, dzięki, pozdro dla ciebie. Dzięki wielkie, dobra, zagrajmy to może w końcu. Pozdrawiam Szymona, pozdro serdecznie Szymon dla ciebie. Które to ty?
Wakacyjne disco polo to moje życie, ziomo.
Kolejny donate! Nie, no za dużo was.
Z laseczką se na plażę, lolka sobie usmażę.
Ale zrobisz coś fajnego, ale cały czas trwa live, cały czas trwa live.
Idziemy na wiaterko, w domu lodówka beko. Koła się już skończyła, więc mogę se wyzywać.
To po co? Pozdrawiam, jestem zajebisty, dzięki, dzięki.
Szymon. siedem złotych. Jakby co wysłałem ci trochę, ale teraz już ostatni raz, bo zostało mi ty, uko pięć złotych, ale jak będę miał to ci wbiję i dam dwadzieścia złotych.
Chłopie, to co ty wysyłasz, jak nie masz? Zostaw sobie, a nie mi tyle wysyłasz. Dzięki wielkie za donejcika, pozdrawiam cię serdecznie. Dziękuję ci bardzo w takim razie za wszystko, co wysyłasz. Wszystkim wam widzowie dziękuję. Szymon, pozdro, dzięki za sześć złotych.
Wakacyjne disco polo to moje życie, ziomo.
Nie, no za dużo!
Z laseczką Se na plażę loka sobie posmażę.
No to ja poczekam w lobby, <laughs> aż to wszystko przejdzie.
Idziemy na wiaderko, w domu lodówka beko.
Bo za dużo was.
Koła się już skończyła, więc mogę se wyzywać.
Nieźle.
G Z E Z I trzy K.
Za dużo, za dużo. Dzięki Grzezik, dzięki wielkie.
dziesięć złotych. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję ci bardzo. Dzięki wielkie, dzięki, dzięki, dzięki. Pozdrawiam serdecznie, Szymon. I Grzezik teraz. Teraz Grzezik za kolejnego donata. Dziękuję za życzenie wszystkiego najlepszego. Łokie to dla ciebie. Pozdrawiam serdecznie, dzięki. Dzięki. A teraz jeszcze można ponawalać rankedy. Co się zrobisz? Of course. <laughs> Jakby... Czekaj, piętnaście k wiadomości, co?
Kacpix. pięć złotych.
Dzięki Kacpix, prawdziwy Kacpix?
Wszystkie N A J L P E S Z E G O K A S Z P I.
Potwierdź na Twitchu, czy to ty. Mogę już grać. To pozdrawiam serdecznie. Jeszcze Cowboy, Cowboy ty donata? Co jest? Siema Cowboy, gdzie oglądasz w ogóle live'a teraz? Dobra, ale tutaj na meczu to się nie skupię dzisiaj, na meczowino będę się skupiał, o.
Koboj.
Tak zrobimy.
dwa złote. Najlepszego Kaszpito.
Dzięki Cowboy za dwójkę, pozdrawiam cię serdecznie, dzięki wielkie. Tutaj siema, witam Cowboyasty, łokie to dla ciebie najlepszego. Też bardzo ci dziękuję za te życzenia i dzięki za to, ty ile czasu ze mną jesteś, to bez porównania do nikogo i ile czasu ty już mnie oglądasz. Pozdro Cowboy, dzięki wielkie, pozdrawiam cię serdecznie. Nie wiem. To nie z moich urodzin nawet są, ale są w domu. No hotel by mnie dał, to się nie robi, prawda? A, Ty, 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 ty się w głowę puknij, ile?
Konfra. dwieście złotych.
Ile?
Wszystkiego najlepszego.
<laughs> Ile? Przesadziłeś! Przesadziłeś i to mocno. Bardzo mocna przesada. Ile ty tego wysłałeś? I co ja mam kontra tobie powiedzieć? Jak tutaj samo dziękuję nie wystarczy. Co ja mam tobie kontra powiedzieć? Potężne... Nie dziękuję, tutaj nie ma żadnego znaczenia. Dobra. Wyślę ci coś, jakąś paczkę, jakiś autograf, jakiś rysunek. Podasz mi InPosta, ja ci wyślę. Bo to jest za dużo, ile ty wysłałeś. W szoku? No bo ile ty wysłałeś, kontra? To nie będzie cofane, prawda? Nie ma szans, że tego się nawet nie da cofnąć. Za dużo, przesada. Dzięki, Dresik, za obserwację, chłop w szoku. Wiem. Nagram ci specjalny filmik też z dedykacją. O. Nie, no przesada, no co ja mam kurwa ci teraz powiedzieć? Czy ty wysłałeś tyle? Za dużo.
Co byś chciał? Co oczekujesz? No tutaj świeca to będzie zbyt słaba, ale tak dla tradycji będzie świeca, dla tradycji. Ale tu za mocne, za mocne. Za mocne i to za bardzo. Konfra przesada. Pozdrawiam cię serdecznie, Konfra. Dziękuję ci bardzo za tak potężnego donajcika. Serdeczne pozdrowienia dla ciebie, Konfra. Dzięki wielkie za takiego donajcika, za takie słowa, za życzenia. Pozdrawiam cię serdecznie. Dzięki wielkie. Dzięki wielkie. Wszyscy na Twitchu, bo on ogląda na Twitchu. Wszyscy na Twitchu mają serduszka dla niego. Nie ma problemu. No jest problem jakiś, bo nie wiem, co zrobić teraz, że co ci tutaj dać. Kupi, kupię ci coś, coś ci wyślę, coś, coś ci ogarniemy. Szczęścia. Wszyscy na Twitchu serduszka dla niego, wszyscy na Twitchu serduszka dla niego. Przesadziłeś, za dużo to jest. Rozebrać się. Może tako się ubiorę. Tako i teraz. Pozdro Konfra dla ciebie. Łe! O, to światło chyba jest dobre. Dzięki wielkie, Konfra. Wszyscy Twitchanie są ci wierni. Wiem, tako. Ma. I przejście po dywanie dla Konfry na rękach. Baloniki się nie trzymają. Zaraz je poprawię. I fikołach nałożył. Siup. Wiem! Pomysł genialny. Pozdrowienia ze mną i z dwoma krokodylkami dla ciebie. Pozdro Konfra, dziękuję ci bardzo. Oni też są ci wdzięczni. Dzięki wielkie, pozdrowienia dla ciebie. Pozdro Konfra. Pozdro, pozdro. O, takiego czegoś jeszcze nie było. Dobra, niech idzie spać jak spał. Tego biorę. Co za duży krokodyl, żeby na nim spać. Ja na nim śpię. Uff. Te dwa krokodyle. Na raz. I nie pokazuję. Muszę odświeżyć chyba. Jest. Dzięki Unreal Goat za piątaka!
Unreal, Unreal podkreślenie goat.
Pozdro dla ciebie!
pięć złotych.
Złotych.
Siema Siema Kaszp, wszystkiego najlepszego, tuba z konfetti, tuba z konfetti, tuba z
Siema, wszystkiego najlepszego, tuba z konfetti, tuba z konfetti, tuba z konfetti.
Tuba z konfetti, Unreal Goat, dzięki ci bardzo za piątaka, łokieć dla ciebie.
konfetti.
Pozdrawiam cię serdecznie. Dzięki wielkie. Dziękuję ci bardzo i dużo pozdrowienia dla ciebie również. Kogo?
Adek gra, Hazach to gra.
Nie, nie wiadomo, jeszcze poczekamy sobie długo. Zaraz będę. Dzięki, Canis! Ale dobrze, że poczekałeś. Dobrze, że poczekałeś. A nie w trakcie meczu, bo tak to byłby problem.
Sanis. dwadzieścia złotych.
Jakbyś w trakcie meczu wysłał, to musiał to lekko zignorować, co bym się później źle czuł przez to.
Najlepszego kaszp powodzenia na Macherino i sto lat dwa serca.
Dzięki wielkie! Dziękuję ci bardzo, Canis. Łokiet to dla ciebie, to znajdźcie to dałem, prawda? Prawda. Dziękuję bardzo, żółwio dla ciebie, dzięki wielkie za donajcika. Łokiet to dla ciebie, jeszcze raz pozdrawiam cię serdecznie. Dzięki wielkie, dzięki Canis. Wyłącz donate na Macherino? Powinienem. To wyłączę na razie na czas Macherino, żeby rzeczywiście w trakcie meczu nikt nie wysłał. To to było ostatnie, chyba że jeszcze teraz zostaje włączony, jak będzie się mecz zaczynał, to wyłączę. Dzięki Cani za dwadzieścia złotych donajcika, pozdro dla ciebie, dzięki wielkie, dzięki, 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 dzięki Serek za serduszko, za gifciki na TikToku też, dzięki Serek za serduszko, osiem serduszek. Sanisz, wielkie serduszko dla ciebie, dzięki za dwadzieścia złotych, doznajcie, dodałem także. Myślę, że jesteś już tak satysfakcjonowany też, pozdro dla ciebie, pozdrawiam, pozdrawiam. Podobno teraz z nami sobie Franka dolicza.
Wakacyjne disco polo to moje życie, ziomo.
Ajok!
Z laseczką se na plażę, lolka sobie posmażę.
Dzięki za jedenaście złotych. Na początku live'a to był taki spam tego, teraz się całe szczęście już uspokoiło, nie ma tego.
Idziemy na wiaderko, w domu lodówka, beko. Koła się już skończyła, więc mogę se wyzywać.
Dziękuję ci bardzo, Ajok, za jedenaście złotych. Łokie to... Mecz Dimona, zapomniałem!
Ajok. jedenaście złotych. Wszystkiego najlepszego byczku, miłego wbijania kruczka i dalszych sukcesów, pozdrawiam.
A już po chyba. Już po. Dzięki za jedenaście złotych, Łokie to dla ciebie, pozdrawiam serdecznie. Dzięki wielkie, Ajok. Dziękuję ci bardzo. Dzięki, dzięki, dzięki za takie miłe słowa. To ja ci jestem też również wdzięczny za to, że jesteś, że oglądasz, a za takie wsparcie jeszcze donajcikiem. Dzięki za wsparcie, pozdrawiam cię serdecznie i dzięki wielkie. Dzięki, dzięki. Pozdrowienia dla ciebie serdeczne też ode mnie. Dzięki drzewko, ogrom jak programy. <clears throat> To tak nie ma. O! Gdzie on jest? Dzięki drzewko, ogrom jakby wbił. Czemu się cię nie da zaprosić? Ten gra rankedy.
Drzewko mordeczko.
Dzięki drzewko mordeczko za dwójeczkę.
Dwa złote.
Łokie to dla ciebie.
Najlepszego kaszpia urodzinki mam za dwa dni.
Dzięki wielkie. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję ci bardzo drzewko mordeczko. Pozdrowienia dla ciebie. Dzięki za dwójeczkę. Albo Hubiks! Dziękuję bardzo piątaka. Dzięki wielkie. Ja nie mam słuchawek, a ja czuję, że ten donate przychodzi. To już są uczucia. Dzięki wielkie za serduszko też.
Hubiks ogień. pięć złotych.
Czekaj, bo full potuwa na mecz.
Na urodzinki.
Czekaj, przeczytało już, czy nie przeczytało? Dobra, don't troll, don't troll. Zaraz podziękuję ci Hubiks, spokojnie Hubiks.
Dobra, on już jest dead. Pszczoła też. Mamy to chyba. Jakie one są? Poplątałem ja. Hubix, dziękuję bardzo za pięć złotych do donajcika i za takie słowa. Dzięki wielkie, pozdrawiam cię serdecznie, Hubix. Czekaj, bo osiem procent brakuje. A trzeba to już ugrać. Nie ma wyjścia, że tego nie ugramy. Kurde, chciałem się wokół tego chować. Dzięki, Hubix, za piątaka. Łokieto dla ciebie, pozdrawiam serdecznie. trzy procent nam brakuje. Leć tym bazem. Dobra, udało mu się. Jeszcze raz, Hubix, dzięki za piątaka. Dziękuję ci bardzo serdecznie, pozdrowienia dla ciebie. Dzięki wielkie. Gdzie go zaprosić?
Wakacyjne disco moje życie, ziomo.
Bomba, ale nagle lecicie. No nie ma wyjścia. Dawaj już geo? Nie no.
Sobie idziemy na wiaderko, w domu lodówka, beko, koła się już skończyła, więc mogę se
Za wcześnie na geo jeszcze. O, hejścik. Dzięki wielkie, bomba. Czekaj, jak się robi?
B O M B A dwadzieścia jeden pięćdziesiąt siedem.
Tak się strzela z łuku?
siedem złotych.
Dzięki za siedem złotych. Strzała dla ciebie.
Wszystkiego najlepszego.
Łokiet dla ciebie. Dzięki wielkie. Dziękuję bardzo, pozdro dla ciebie. Pozdrawiam serdecznie, bomba.
Ze mną tata będę kierowcą.
Nie udało się. Dzięki za dwójeczkę.
Się żadna strata bokiem lata
Nie znajdziesz, Wojewski Boszynie, bo to nie Kudowa. Więc szukanie tego ci nic nie da.
Liczy się żadna strata bokiem lata mocno.
Cipka.
Dzięki, dzięki, dzięki za dwójeczkę.
dwa złote.
Pozdro dla ciebie.
Wszystkiego najlepszego K A S Z P I.
Łokiet dla ciebie, pozdrawiam serdecznie. Oj, bo nas puszują i to mocno. Tu, tu, dobra, udało się. Dzięki za dwójeczkę. Łokiet dla ciebie, pozdro dla ciebie. Pozdrawiam, pozdrawiam. Ja sobie chcę już ammo chyba, żeby ją wydefić. Muszę mieć ammo. Dzięki, nie no, fuck, przesada, ile ty już wysłałeś łącznie. Dzięki wielkie.
W F O. trzy złote. Na urodzinki.
Przegraliśmy. Dzięki, Fok, za wszystkie donajciki, za to, że oglądasz, że jesteś. Dzięki za tą trójeczkę. Od serca. Łokiet to dla ciebie. Pozdrawiam serdecznie. Dzięki wielkie. Dzięki, dzięki wielkie. Pozdrawiam cię serdecznie. Dziękuję bardzo za trzy złote. Ze mną nie wykomandowany, tylko żeby ci się tam dużo i kolejny leci.
Kierowcą. Nie liczy się żadna strata bokiem lata mocno. Ze mną tata sobie lata, kierowcą.
Ile? Za dużo.
Nie liczy się żadna strata bokiem lata mocno.
Ale donate trail wleciał.
Suka. dwa złote. Najlepszego na urodzinki.
Pozdrawiam cię serdecznie również i też dzięki ci za dwójeczkę. Dla wszystkich łokieto. Dzięki wielkie, pozdro dla ciebie. Nie wiem, kto to wysłał, ale po prostu byłem zańkiem. Napiszcie mi ten, jak ktoś jest chętny. Lekko późno. Bolo Ideolo jeszcze wysłał donajcika, nie no. Ty to już w ogóle.
Bolo Ideolo. pięć złotych.
Dzięki, Bolo Ideolo, dzięki za piątaka, pozdro dla ciebie, łokiet dla ciebie.
Lekko późne, ale są wszystkiego najlepszego szefie, czerwone serce.
Od ciebie jeszcze donajcik. W ogóle to jak ty mnie zacząłeś oglądać, to jest też niesamowite. W jakim momencie zacząłeś mnie oglądać? Oczywiście pamiętam, na tej bitewce. Pan Bola, dziękuję ci bardzo za piątaka. No miłe zaskoczenie, że ty pojawiłeś się na tym urodzinowym live'iku. Dzięki wielkie, Bolo Ideolo. Łokiet dla ciebie, serdeczne pozdrowienia i trzymaj się mocno. Wszystkiego tego. Powodzenia w życiu życzę. Ale troluję.
Nie no, kolejne. Przegraliśmy to.
Fiut. Dwa złote. Proszę bardzo najlepszego szefie.
Dzięki za proszę bardzo. Pozdrawiam cię, dzięki za dwójkę. Łokiet dla ciebie, dziękuję bardzo za dwójeczkę. Dzięki wielkie za dwójkę. Dziękuję bardzo tobie. Pozdrawiam gorąco i dzięki wielkie, naprawdę. Dzięki wielkie wszystkim. Ile wysłał? jedenaście, jedenaście. Już, Dawcik, starczy. Starczy, Dawcik, co ty? Graj tego rankeda jak grasz. Chyba, jeżeli to Dawcik. Nie no, to nie Dawcik, wiem. Nie wiem kto, ale dziękuję bardzo tak czy siak.
Cycki. Dwa złote. Pozdro szefie i najlepszego.
Pozdro szefie, pozdrawiam cię serdecznie. Pozdrowienia dla ciebie. Dzięki wielkie. Łokie to, dzięki za dwa złote. Pozdrawiam cię serdecznie, pozdro, pozdro. I chyba serdecznie. Nie no, kolejny. Dawcik, przestań z tymi donatami. Czytało?
Puszczalska kuwa. Dwa złote. Najlepszego stary i wszystkiego najlepszego.
I ja ci również tego samego życzę. Dzięki za dwójeczkę. Łokie to dla ciebie. Pozdrowienia dla ciebie. Dzięki wielkie, trzymaj się też mocno. Pozdrawiam serdecznie. I kolejne, Kisiel. Kisiel, Kisiel! To ty to, co o mnie wstawiłeś tego fajnego TikToka, jak, jak się goliłem, tak?
K I S I trzy L trzynaście trzydzieści siedem podkreślenie.
Przed kamerą, to czy ja dobrze pamiętam?
Trzy złote.
Dzięki za trójeczkę, Kisiel, pozdrawiam cię serdecznie, dzięki wielkie!
Wszystkiego najlepszego Kaszpiak.
Dzięki bardzo, pozdrowienia dla ciebie i Łokieta również, jak i dla wszystkich. Dzisiaj seria Łokiet, żółwior, piąteczka, uścisk dłoni prezesa, dzięki za trójeczkę, dzięki wielkie. Dobrze pamiętałem Kisiel, czy źle pamiętałem? Duntem. Widziałem, że byłeś wcześniej, ale nie było cię. Wiem chyba, że cały czas to ta sama osoba wysyła. Tu, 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 to nie Ford. A nie wiem kto to w takim razie.
Jebaniec. Dwa złote.
Dzięki za dwójeczkę.
Pozdro szefiku i najlepszego.
Dzięki, dzięki, dzięki. Pozdrawiam serdecznie. Ja już ci dziękowałem, ale i podziękuję jeszcze raz i nawet trzeci raz i drugi. Podziękowałem. Dziękuję dla ciebie. Dzięki wielkie. Dzięki. Pozdrawiam serdecznie dla ciebie. Witam. Już nie jesteś pierwszy raz na live. Ja. Nie, nie odepnij to. To już było za często ostatnio.
Kamień szlachetny, kamień szlachetny, kamień szlachetny.
Jak będziesz miał dwa z przodu, to robimy dwadzieścia godzin live'a?
Cztery złote.
Dobra.
Rafik najlepszego kaszpiak twarz przesyłająca całusa.
Dzięki twarz przesyłająca Celeusa za... I dzięki trzy diamenciki, Rafix diamencik, dzięki za czwóreczkę. Łokiet dla ciebie, pozdrawiam, żółwior, drugi żółwior. Dzięki wielkie, dzięki bardzo za cztery złote donajcika, serdeczne pozdrowienia dla ciebie, trzy diamenciki. Też już długo jest, normalnie przechodzimy na geo. Prawdziwy Zimon? Nie, to nie ma szans, że prawdziwy Zimon.
Dodam te słowa blokowane. Ty, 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 ty.
Zimon. dwadzieścia złotych.
Już, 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 już.
Wszystkiego najlepszego Kacper, trzymaj na bulki.
Wyświetlę jeszcze raz tego donata, bo filtruję tamte, żeby ktoś nie wysłał drugi raz tamtego. I jeszcze raz powtarzamy donajcika, bo za słaba reakcja. Dobra, ale ta piosenka za, za dużo leciała, ją skipnę już wam. Nie no, ile tych dwójek. Bartek, a nie widać kiedy mam? Są baloniki, tu są te z tyłu.
Burzowy podkreślenie podkreślenie.
Co prawda nie moje.
Dwa złote. Wszystkiego najlepszego.
Siup. Burzowy! Dzięki za dwójeczkę! Dzięki wielkie burzowy. Oczywiście, że też cię pamiętam z kiedy oglądałeś. Ty mnie niedługo to widział w ogóle, czy nie? I Wakenzo wysłał donate'a! Co jest grane w ogóle? Jeszcze ty?
Irak podkreślenie Enzo.
Dosłownie wszyscy na tym live'ie byli.
pięć złotych.
Wszyscy mi odwiedzili, każdego praktycznie widza.
Z okazji twoich urodzin życzę ci tuba z konfetti spełnienia wszystkich marzeń, tuba z konfetti zdrowia, bo to najważniejsze, tuba z konfetti ludzi, którzy zawsze będą przy tobie, tuba z konfetti i mnóstwa chwil, które będziesz wspominać z uśmiechem.
Dokładnie widzowie, dobrze napisał. Zdrowie jest najważniejsze widzowie.
sto L A T T T T.
Dzięki Kapi dwa jeden trzy A K i Rakenzo za pięć złotych. Pozdrawiam cię serdecznie, to dla ciebie. Mówię, na tym live'ie praktycznie wszystkich widzów swoich widziałem. I takich... One bullet. Dobra, jestem dead, ale dobrze to wyszło. Przygodzik! Dawno <laughs> nie było żadnych w donate tych. Dzięki za pięć pięćdziesiąt, dzięki wielkie!
Przygodziks. pięć złotych pięćdziesiąt groszy.
Ale wierszyk!
Siemano, wszystkiego najlepszego z okazji dziewiętnastych urodzin. Niech ten rok przyniesie ci masę uśmiechu, sukcesów, dobrych decyzji. Spełniaj marzenia, łap okazję i ciesz się życiem na maksa. Pozdro tuba z konfetti.
Pozdro, pozdro Przygodzik dla ciebie, dziękuję bardzo za taki wierszyk ładny, za takie życzenia, dzięki wielkie, bardzo miło. Dziękuję, że aż tak dobrze mi życzysz. Pozdrawiam serdecznie i żeby tobie też się dobrze wiodło w życiu. Pozdrawiam Przygodzik, pozdro, pozdro. Dzięki, Fok jeszcze donaty wysyła. Ile ty żeś łącznie już wysłał? Dzięki wielkie za dwa, dwójeczkę, pozdro dla ciebie. Pozdrawiam, pozdrawiam.
Wufok. Dwa złote. sto lat ci życzę.
Nie no, wybiłem go z tym hot dogiem. Podpaliłem go jeszcze na koniec. Dzięki Fok za dwójeczkę, łokieć dla ciebie, pozdrawiam serdecznie Fok. Dzięki wielkie, dzięki, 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 dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie cię. I ten...
Wakacyjne disco polo to moje życie, ziomo.
Jeszcze Lex, i już, już, już się stakują.
Z laseczką se na plażę, loda sobie usmażę.
To poczekajmy, dobra Lex. A, czemu ten donate jest tak krzywo?
Idziemy na wiaterko, w domu lodówka beko.
Koła się już skończyła, więc mogę se wyzywać.
Teraz jest idealnie.
Lex. dziesięć złotych.
Dzięki wielkie, Lex, za donajcika i za tyle, ile ty robisz, tyle ile czasu ty też ze mną jesteś, spędziłeś oglądając mnie.
Wszystkiego najlepszego.
Dzięki wielkie, Lex. Łokie dla ciebie serdeczne pozdrowienia. I jeszcze Sanis, czekajcie, bo w trakcie meczu żeś wysłał. To poczekaj, Lex, najpierw jeszcze był pierwszy donajcik, a bo ja nie wiem, jak świecy teraz robić, bo są te. No to dobra, to będzie na tym świeca. Mam nadzieję, że się nie wywali to krzesło. Dzięki, Sanis, za trzy dyszki donajcika. Pozdro dla ciebie. Jak coś będziesz chciał, zawsze pisz na czacie. Dzięki wielkie. I jeszcze następny donate Lex dziesięć złotych. Aż odsunę się do tyłu. Dziękuję ci bardzo, Lex, za dyszeczkę również. Pozdrawiam cię serdecznie. Ile ty subów z Prime'em zostawiłeś łącznie u mnie? Zgrane. Teraz to już za dużo, nie no. No to świeca dla ciebie jeszcze będzie. Dzięki wielkie. Lubię placki TikToka, obejrzyj sobie. Przecież widziałeś go na pewno.
Sanis. trzydzieści złotych. A masz jeszcze trochę.
Dzięki wielkie, Sanis, w takim razie. Widzisz? Chyba warto było dać refelki, mam nadzieję, niech ci sprzyja. Zaraz świeca dla ciebie, tylko czekaj, żeby nie przegrać widzom meczu. Bo szkoda też by było i zaraz ci jeszcze bardziej podziękuję. Dzięki wielkie, Sanis, za trzy dyszki. Ale dzisiaj lecicie z tymi donatami potężnie mocno. Dzięki wielkie za aż trzy dyszki donata. Łokie to dla ciebie, jak zawsze. To już jest, to już jest tradycja.